Na, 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 ba, da, da, da. Da, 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 da. Może nikogo nie ma jeszcze, ale troszkę pochodzę tu i tam. Dobra, tutaj już jest wyjście do tego boiska, co nagrywałem. O kurde, ale długie. I poszedł, no się nie przywitał. Ach. Dzięki z meczem Atletico de Madryt z Alaves Barcelona jest bliżej tytułu. Jak kolejny raz zgubili punkty.
A ja jestem po dwóch. O, siema, siema. Jestem po dwóch nagraniach, bo muszę na parę filmów na zapas oglądać. No to trochę i tak nasz rywal, nasz wspólny rywal nam a, no, a tak sobie włączyłem live'a, żeby odpocząć od nagrywek. Bo nagrywam na zapas odcinki, żebym miał co stawiać. Bo prawdopodobnie 17 maja jest, ale jeszcze to nie jest potwierdzone. Wyjeżdżam za granicę. U mnie to wszystko dobrze jest. Nara. Ale niemiły. Na kanale jest konkurs. Jeśli dzisiaj Barcelona jakimś cudem straci punkty i odrosną mi włosy, to wy decydujecie, co z nimi mam zrobić, jak Barcelona albo zremisuje, albo przegra.
O, 11 osób na live'ie. To jest bardzo sporo. Jak na live'a, który jeszcze nie jest, jak jeszcze nie ma 1000 subików. Jak ktoś chce wystąpić w którymś odcinku albo chociaż być na live'ie, to możecie do mnie napisać w komentarzach albo teraz pod jakimś filmem, to może na live'ie was przedstawię. I od razu was teraz poinformuję, że planuję live'a zrobić w Bayernie, w Monachium. Znaczy na stadionie w Monachium. Jak Barcelona awansuje do finału samego. To za 2 dni. To za 2 dni, jak Barcelona będzie grała na trudnym, no hej, hej, na trudnym terenie. Na trudnym terenie Barcelona będzie grała. Dobra, od razu mogę wam powiedzieć drugi konkurs. Jeśli Barcelona nie awansuje do finału, to właśnie na live'ie zjadam ostrą zupkę chińską.
To będzie króciutki live niestety, bo będę musiał zaraz pójść nakarmić mojego szczeniaczka do domciu. Dokładnie, a jak to dokładnie? Mam jeszcze TikToka, jak ktoś będzie... Mam jeszcze TikToka, jak ktoś będzie chciał mi dać obserwację, to mam nazwę Zajęty i Zakochany. To tam będzie tylko dno, o kurde, ale bym prawie się wywalił na live'ie. Jestem właśnie na tej wysepce, co było w jednym odcinku. Ile mam procent, żeby mi wystarczyło? Dobra. Wystarczy. Ja pitole. Mam nadzieję, że nie widzieli, że nagrałem live'a, bo nie chcę, żeby nikt stąd wiedział.
Dobra. Kończę live'a. Dzięki tym, co byli. Może jutro też będzie live. Albo dopiero po meczu Interu Mediolan. To będzie nie we wtorek, tylko we środę. Tak, w środę. Na live'ie omówię wam szczegóły konkursu, wszystkie szczegóły, jak awansują do finału Ligi Mistrzów. A wiemy, że Hansi Flick ani razu jeszcze nie przegrał finału Ligi Mistrzów. Do zobaczenia.